Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kosmetyczne podsumowanie ubiegłego miesiąca, czyli sierpnia. Udało mi się w ciągu kilku miesięcy w sumie odkryć nowe kosmetyki, które z czystym sumieniem mogę Wam polecić i mam nadzieję, że u Was równie dobrze się sprawdzą jak i u mnie, bo jeśli chodzi o mnie, to ja mimo że robię tych ulubieńców co miesiąc, to te kosmetyki zazwyczaj używam troszeczkę dłużej, zanim wylądują w tym filmie, żeby mieć pewność, że to, co Wam polecam, rzeczywiście się sprawdza, jest trafionym kosmetykiem, że mogę o nim powiedzieć tylko dobre rzeczy. I w przypadku tych 5 produktów, które Wam dzisiaj pokażę, tak właśnie jest. Jeśli jesteście ciekawi, co to takiego, to zapraszam Was do oglądania dalej. Na początku opowiem Wam o dwóch kosmetykach pielęgnacyjnych, które skradły moje serce i na pewno kupię je ponownie. I cieszę się bardzo, bo są to kosmetyki wyprodukowane w Polsce, polskich marek. Pierwszy z nich to jest krem do twarzy z firmy Babo, naturalny bardziej niż myślisz. Krem do twarzy przeciwzmarszczkowy z serii Your Time Keeper, skóra dojrzała i sucha. Moja skóra nie jest sucha i nie powiedziałabym, że jest dojrzała, ponieważ ja mam skórę normalną z tendencją do przetłuszczania się w strefie T, a mam dopiero 29 lat, albo już 29 lat, <laughs> ale no nie jest aż tak bardzo dojrzała. Mimo to uważam, że lepiej jest zapobiegać niż leczyć i działać prewencyjnie, dlatego też pokusiłam się o ten krem, który ma cudowny skład. Jest tutaj mnóstwo składników aktywnych, między innymi mamy betainę z buraka cukrowego, mamy masło shea, mamy olej awokado, pantenol, sok z liści aloesu, jest ekstrakt z miłorzębu japońskiego. Ten skład też jest tutaj fajnie wypisany i wiadomo, co jaki składnik robi i dlaczego on się też znajduje w tym kremie. Mimo że tutaj jest olej z awokado, mamy też sok z liści aloesu, masło shea, które zazwyczaj kojarzą nam się z tym, że są dość gęste, ale też zostawiają taki jakby film na twarzy i wyświecają troszeczkę tę twarz, to tutaj muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona, zachwycona konsystencją tego kremu i tym, jak szybko on się wchłania i do jakiego stopnia się wchłania. Chodzi mi o to, że jeśli nałożycie ten krem i odczekacie dosłownie, nie wiem, z 30 sekund, to ta skóra będzie przepięknie zmatowiona. Jeśli chodzi o krem z Nafy, który też Wam polecam i który też jest genialny i go uwielbiam, to tamten niestety wchłania się troszeczkę dłużej i ta skóra nie jest taka matowa jak po tym kremie. On jest bogatszy, ma taką konsystencję musu. Zobaczcie, jest mega gęsty, dlatego też pewnie jest w słoiczku, a nie w opakowaniu z pompką. Delikatnie pachnie, ma taki ładny, ciepły zapach i nie potrzeba go dużo, aby aby pokryć całą twarz. Więc naprawdę polecam Wam ten krem. Nawet jeśli macie skórę tłustą, to myślę, że może się u Was sprawdzić. Ale jeśli jesteście młodsze, no to uważam, że ten krem jest zbyt bogaty do takich nastoletnich skór. Jeśli jesteście po 25 roku życia, to myślę, że już warto po coś takiego sięgnąć. Jeśli chodzi o opakowanie, tutaj mamy szklany słoiczek wykonany właśnie z ciemnego szkła, czarną etykietkę ze złotymi wstawkami plus złote wieczko. Ja jestem zachwycona, bo nie dość, że krem sam w sobie mi bardzo podpasował i świetnie wygląda i też super działa na moją skórę, to dodatkowo opakowanie też wygląda przepięknie. Cenowo no nie jest już tak cudownie, bo za 50 ml musimy zapłacić około 140 zł, ale często jest na promocjach i ja go chyba dorwałam nawet za 80 zł, a ostatnio widziałam, że był na promocji nawet za 40 zł. Więc trzeba szukać, trzeba się rozglądać i polować. Mamy 6 miesięcy na zużycie tego kremu, więc w pół roku myślę, że można go spokojnie zużyć. Ja go używam tylko na noc, ale wydaje mi się, że pod makijaż jak najbardziej również by się sprawdził i by był również taką fajną bazą, ponieważ nic by się nie rolowało. Ja chyba użyłam go kilka razy pod makijaż i byłam zadowolona i ten krem też się jakoś właśnie nie roluje. Naprawdę, polecam wypróbować. Jeśli szukacie czegoś takiego, myślę, że warto. Nie wiem, jak sprawdzi się na skórze suchej, ale na takiej właśnie normalnej, z tendencją do przetłuszczania się jak najbardziej sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Chciałam dodać jeszcze jedną rzecz, to to, że ten krem sprawia, że skóra jest taka, nie dość, że jest ujędrniona, wygląda bardzo ładnie, to zmiany skórne też się fajniej goją, plus nie jest on komedogenny, więc nie będziecie mieli żadnego problemu, on nie zapycha, mimo tego, że jest dość ciężkim kremem, ale jak powiedziałam, on genialnie matuje. Naprawdę jestem zachwycona i myślę, że niedługo zakupię kolejne opakowanie, jak mi się to skończy za jakiś czas, jeśli zrobię sobie paczkę z Polski, bo naprawdę, naprawdę się zakochałam. Kolejny pielęgnacyjny produkt, jaki chcę Wam dzisiaj polecić, to jest to balsam do ciała z Bielendy. U mnie chyba nigdy jeszcze nie pojawił się w ulubieńcach tego typu produkt, ponieważ jest to balsam do modelowania sylwetki antycelulitowy. Jest to skoncentrowane serum, booster z węglem i matchą tea. Skuteczność potwierdzono badaniami, modeluje sylwetkę, redukuje celulit, ujędrnia skórę, body shaping, anti-cellulite body serum. Ja używam tego typu produktów, ale nie wierzę w ich sprawczą moc.
Dlatego też używam je tak dodatkowo, stosuję jakąś tam lepszą dietę, staram się jeść zdrowo, staram się również regularnie ćwiczyć i wiadomo, żeby troszeczkę podkręcić ten efekt, warto stosować tego typu produkty, czy na przykład stopy były fajne spraye, które też delikatnie wygładzały skórę, ale uważam, że ten z Bielendy jest o niebo lepszy, dodatkowo cenowo też wypada lepiej. Ja zapłaciłam za niego 20 zł, kupiłam go w drogerii internetowej. Niestety jak byłam w Polsce, to nie widziałam go nigdzie stacjonarnie, więc podejrzewam, że warto go szukać tylko i wyłącznie w internecie. Nie widziałam go w Rossmannie, w Naturze czy w Hebe. A jeśli chodzi o efekty, to zauważyłam takie ujędrnienie tej skóry. Ona jest taka fajna, fajnie wygładzona. Naprawdę, naprawdę wydaje mi się, że coś w tym produkcie jest i też czytałam mnóstwo pozytywnych opinii na jego temat i ja się pod nimi podpisuję. Naprawdę jestem zadowolona. Kupię kolejne opakowanie, jak tylko będę miała możliwość i gdzieś je zobaczę. Podejrzewam, że właśnie przez internet. Tutaj jest 250 ml produktu, koszt około 20 zł. Myślę, że warto, bardzo wydajny. Fajny, szybko się wchłania, ładnie pachnie i ma coś w sobie, więc chciałam Wam o nim wspomnieć, bo to jest taki fajny wspomagacz podczas zdrowej diety, podczas ćwiczeń. Ta skóra rzeczywiście wygląda o wiele, wiele lepiej, gdy go używamy. Słyszałam też, że Resibo ma fajny modelujący balsam, jednak jego cena mnie nie zachęciła. Postanowiłam kupić coś tańszego i nie żałuję, bo naprawdę świetnie się sprawdza, więc dziewczyny, jeśli miałyście coś takiego, albo macie do polecenia jakieś serum modelujące, to dajcie znać w komentarzach, co polecacie, ale uważam, że warto się skusić na ten produkt, bo jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Teraz przejdziemy do kolorówki i mam trzy produkty, które chcę Wam polecić. Pierwszy z nich to jest takie moje ogromne odkrycie. Zaczęłam tego używać chyba jakoś w czerwcu, jak delikatnie się opaliłam, a skóry na twarzy nie opalam, więc była taka dość mocna różnica między twarzą a resztą ciała, dlatego też zakupiłam coś takiego. Przyciemniacz kolorów podkładów z firmy HEAN. Ja mam tutaj kolor brown i muszę Wam powiedzieć, że to cudo kosztowało mnie tylko 13 zł, a sprawdza się idealnie. Wystarczy kropelka do jaśniejszego podkładu, żeby delikatnie go przyciemnić i można sobie świetnie dopasować kolor, właśnie kolor tego podkładu do koloru naszego ciała. Jeśli nie opalacie skóry, a macie problem z tym, że ciężko Wam dobrać kolor podkładu, to naprawdę warto, tym bardziej, że jest to tanie i jest tego dużo, bo jest 20 ml, a wystarczy dosłownie kropelka, żeby przyciemnić ten podkład i nie trzeba kupować nowego koloru podkładu tylko i wyłącznie na lato, na 2 czy 3 miesiące, więc też to jest swego rodzaju oszczędność. Ile ma się czasu na zużycie tego produktu, nie jest tutaj napisane.
Nie, niestety nie. Ale chciałam Wam o tym wspomnieć, pokazywałam Wam już ten przyciemniacz kilka razy, czy to na vlogach, czy właśnie na jakiś makijaż, jak wykonywałam jakiś makijaż i teraz w ulubieńcach też muszę o nim powiedzieć. Myślałam, że już mówiłam o nim wcześniej, jednak przeglądając moje starsze filmy z ubiegłych miesięcy z ulubieńcami, jakoś o nim zapomniałam, a naprawdę jest warty uwagi. Jest jeszcze rozjaśniacz do podkładów, ale tego rozjaśniacza nie używałam, nie wiem jak się będzie sprawdzał. Jednak przyciemniacz jest bardzo dobry, nie zmienia w żaden sposób podkładu. Podkład zachowuje się tak samo jak i bez jego użycia. On tylko i wyłącznie przyciemnia ten podkład, więc jeszcze raz ja go polecam. <laughs> A ja go kupiłam na Cocolicie czy na Minty Shop, gdzieś w tych drogeriach internetowych. Kolejna rzecz, która mi towarzyszyła podczas mojego urlopu, kiedy były te ogromne upały w Polsce, ponad 30 stopni. I bardzo się cieszę, że to ze sobą wzięłam, bo nie miałam zamiaru. Jest to puder do twarzy z firmy KRYOLAN Anti-Shine Powder, puder matujący. I on ratował moją skórę, ratował mój makijaż podczas tych wysokich temperatur. I ja jestem nim zachwycona, cieszę się, że go u siebie mam. Firma Kryolan to... Firma Kryolan produkuje kosmetyki profesjonalne, ale jeśli chodzi o koszt tego pudru, to ja chyba zapłaciłam około 80 zł. Teraz już nie pamiętam, bo kupiłam go rok temu. Nadal mam go bardzo dużo, bo zazwyczaj nie matuję w ten sposób mojej skóry. Staram się nie używać takich produktów, bo zauważyłam, że takie pudry mają tendencję do wysuszania skóry. Jednak podczas tych ekstremalnych temperatur to było dla mnie zbawienie. Makijaż trzymał się przez cały dzień w nienaruszonym stanie. No czasami już po kilku godzinach musiałam przyłożyć bibułkę matującą, ale to tak czy siak i tak zawsze robię przy zwykłym makijażu. Ma taki biały kolor, jednak on w żaden sposób nie bieli twarzy, można go ładnie zetrzeć ze skóry, a jednak daje ten efekt zmatowienia, więc jeśli szukacie pudru, który miałby przedłużyć trwałość waszego makijażu, to jest to na pewno to cudo i cieszę się, że wzięłam go ze sobą na urlop, bo nie miałam, ale jakoś tak pomyślałam sobie, że w sumie w Polsce o tej porze zazwyczaj są takie dość wysokie temperatury, więc może mi się przydać i przydał się bardzo. Używałam go praktycznie codziennie przez 2 tygodnie i naprawdę byłam zachwycona. Nie przesuszył mi też tej skóry, nie było suchych skórek, więc naprawdę bardzo dobrze się sprawdził. I ostatnia rzecz, o której nie wspomniałam jeszcze w żadnym filmie, jeśli chodzi o ulubieńców, a nie wiem dlaczego, bo jest to moje ogromne odkrycie, jest to mój ulubieniec, uwielbiam ten produkt i jest to rozświetlacz do twarzy z firmy Benefit Cookie. O nim było dość głośno jakiś czas temu na YouTube, jeszcze w momencie, kiedy nie był dostępny tak w osobnym opakowaniu, ale był tylko dostępny w paletce.
Ja paletki nie potrzebowałam, ale jak zobaczyłam, że jest tak dostępny właśnie osobno, to stwierdziłam, że spróbuję, tym bardziej, że swatch wyglądał dość obiecująco. Już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. Zobaczcie, przepiękny kolor. On wygląda idealnie na skórze i tworzy przepiękną taflę, ale to jest rozświetlacz dla osób, które lubią, jak coś mocno im się mieni na twarzy. Zobaczcie. No, on jest cudowny. Tworzy właśnie taką taflę na twarzy. Dzisiaj go akurat nie mam na sobie, ale w 90% przypadków, w 90% kiedy robię swój makijaż, to go nakładam, bo nie mogę się po prostu powstrzymać. No, wygląda cudownie, uwielbiam. Kolor jest wprost idealny do mojej karnacji i na pewno sięgnę po niego ponownie, jak tylko mi się skończy, jednak wiecie, jak to jest z tymi rozświetlaczami. One starczają na bardzo, bardzo długo. I chciałam Wam o nim wspomnieć, bo jakoś jeszcze tak się stało, że o nim nigdy nie powiedziałam, a powinnam już dawno. Ja ogólnie bardzo lubię czy to róże z Benefit, czy właśnie rozświetlacze. Mają bardzo fajne produkty, ładne opakowania, takie designerskie, no mi się bardzo podobają, ale to, jak ten rozświetlacz wygląda na twarzy, no proszę Was. Warto wydać te kilkanaście, kilkadziesiąt złotych, żeby cieszyć się tym kosmetykiem. Ja go już mam dość długo u siebie, chyba z pół roku. Jak widzicie, zużycie też jest niewielkie. Więc jeszcze raz Benefit Cookie polecam, jeśli lubicie takie mocniejsze rozświetlacze, lubicie tafle na policzkach, to myślę, że warto się pokusić, bo nie będziecie, no po prostu nie przestaniecie go używać. Tutaj nie ma żadnego brokatu. To jest idealna tafla i ten rozświetlacz też jest taki, też jest bardzo ładny, bo czasami one wpadają czy to w róż, czy w brąz. O, on jest przepiękny. Także to jest ostatni produkt, który chciałam Wam dzisiaj polecić w ulubieńcach. Dajcie znać, jeśli używałyście którykolwiek z tych produktów, co o nich myślicie i czy po mojej recenzji może skusicie się na jakiś. Jeśli macie do polecenia jakiś kosmetyk, który ostatnio skradł Wasze serce, to koniecznie zostawcie komentarz i napiszcie, co to takiego było. Ja się już z Wami żegnam. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę. Ostatnio szalejecie pod tymi filmami i jest mi mega miło. I motywuje mnie to jeszcze bardziej do działania, do nagrywania, do szukania takich nowości i inspiracji, żebyście też coś z tych filmów miały, żebyście mogły coś wyciągnąć i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia w moim kolejnym filmie i już niedługo na kanale. Na razie, pa!